Siema, tutaj KawaiiStar. Witam Was w moim kolejnym tutorialu, w którym pokażę Wam, jak zrobić ciasteczko. Będziemy potrzebować cielistej modeliny, jakieś yy, pędzelki, pastele suche, pokażę do góry nogami. Ja mam tutaj takie odcienie i jakiś kartonik. Więc zabieramy się do roboty. Yy, naszą modelinę rozmiękczamy, a następnie robimy ją w kulkę. Spłaszczamy ją na, na kształt ciastka w sumie. A, i jeszcze będziemy potrzebować szczotec, szczoteczki do zębów. Ja mam z Colgate. Dobrze, kiedy już mamy kształt ciastka, naszą szczoteczką teksturujemy go. Czyli mocno dociskując o właśnie w ten sposób. Wszędzie, tutaj po bokach też. Jeżeli ktoś ma taki talent, można to też zrobić wykałaczką albo jakimś ostrym narzędziem, igłą, no czymkolwiek. Teraz bierzemy y, kartonik y, i nożykiem, nie jest potrzebne, ale nożykiem ścieramy następujące pastele. Żółtą, może jeszcze troszkę, powinno wystarczyć. Brązową. Ten odcień będzie znakomity.
I jeszcze jakiś ciemny. Nie najciemniejszy, bo wtedy to będzie klapa. Wezmę troszkę tego. Naszym pędzelkiem po prostu, no, jakby nadajemy mu czegoś takiego, co wydaje się, że jest ciastkiem. Czyli nadajemy mu wyglądu zewnętrznego. Na początek żółtym, potem brązowym, bardziej po bokach. Trzeba postarać się, żeby czubek był żółty, wtedy będzie ładny efekt. Ciemnymi kolorami to bardziej tak po bokach. Teraz najciemniejszym kolorem jak najniżej po bokach. Chwila. Chcę sobie go troszkę więcej. Powinno wystarczyć. Jeszcze troszkę żółtego. Ok. Teraz jeżeli ktoś chce na przykład, żeby to było ta, tfu, sorry za zacina, zacinanie się. Jeżeli ktoś chce na przykład, żeby to była zawieszka czy coś w tym stylu, może wkręcić o takie cudeńko, co się nazywa szpilką z oczkiem. Jakoś tak. Ja to wpychnę w tu. I nasze ciasteczko jest gotowe. Teraz je tylko odczepić i ugotować.
Ja się z Wami żegnam. Do następnych tutoriali, odcinków, może, może vlogów. Więc tak to wygląda. Można jeszcze z tej strony zrobić. Więc pa pa!
Time you move to the beat, it gets harder for me, and you know it, know it, know it. And don't stop, 'cause you know that I.